Dzień dobry, nazywam się Donata Herman-Marciniak i jestem ekspertem z zakresu prawa pracy, a także autorką bloga i vloga Kadry w pigułce. W tym odcinku omówię tematykę urlopu macierzyńskiego i urlopu rodzicielskiego, konieczności złożenia wniosku o te urlopy, a także możliwości pracy podczas urlopów związanych z macierzyństwem. Zatem ile tak naprawdę trwa urlop macierzyński i czy pracownica powinna wskazać termin rozpoczęcia i zakończenia urlopu macierzyńskiego we wniosku o ten urlop? Długość trwania urlopu macierzyńskiego uzależniona jest od liczby dzieci urodzonych przy porodzie. Zgodnie z przepisami kodeksu pracy pracownicy przysługuje urlop macierzyński w wymiarze od dwudziestu do trzydziestu siedmiu tygodni w zależności od liczby dzieci urodzonych przy porodzie. Natomiast po wykorzystaniu urlopu macierzyńskiego albo zasiłku macierzyńskiego za okres odpowiadający okresowi urlopu macierzyńskiego, pracownik ma również prawo do urlopu rodzicielskiego w wymiarze do trzydziestu dwóch tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka przy porodzie, ale także do trzydziestu czterech tygodni w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka przy porodzie. Urlop macierzyński przysługuje z mocy prawa, więc nie jest konieczne złożenie wniosku do pracow-, pracodawcy, chyba że pracownica zdecyduje się na wykorzystanie urlopu rodzicielskiego bezpośrednio po zakończonym urlopie macierzyńskim. Jeśli pracownica zdecyduje się na wykorzystanie urlopów związanych z macierzyństwem z góry, to w terminie dwudziestu jeden dni po porodzie ma obowiązek złożyć do pracodawcy wniosek o udzielenie urlopu rodzicielskiego bezpośrednio po urlopie macierzyńskim i w takim wniosku wskazuje datę zakończenia urlopu macierzyńskiego, a także datę rozpoczęcia i zakończenia urlopu rodzicielskiego. W przypadku, w którym pracownica korzysta jedynie z urlopu macierzyńskiego, tak jak wspomniałam wcześniej, urlop macierzyński przysługuje z mocy prawa i nie ma potrzeby składania wniosku do pracodawcy o udzielenie tego urlopu. Ważne jest jednak to, aby dostarczyć pracodawcy skrócony akt urodzenia dziecka.
W takim przypadku pracownica nadal oczywiście może skorzystać z urlopu rodzicielskiego, musi jednak pamiętać o złożeniu wniosku o ten urlop do pracodawcy w terminie dwudziestu jeden dni przed końcem urlopu macierzyńskiego. Oczywiście pracodawca jest obowiązany uwzględnić wniosek pracownicy. A co do zasady pierwszym dniem urlopu macierzyńskiego jest dzień porodu, chyba że pracownica złoży wniosek o udzielenie urlopu macierzyńskiego przed porodem. Czy w trakcie tak zwanego rocznego urlopu macierzyńskiego, włącznie z urlopem rodzicielskim, pracownica może wykonywać pracę na podstawie odrębnej umowy na rzecz swojego pracodawcy? Czy prawo pozwala na wykonywanie pracy podczas urlopu macierzyńskiego? Przepisy kodeksu pracy nie zawierają żadnej regulacji dotyczącej wykonywania pracy podczas korzystania z urlopu macierzyńskiego i pobierania z tego tytułu zasiłku macierzyńskiego. Przepisy ustawy zasiłkowej nie przewidują natomiast utraty prawa do tego świadczenia w sytuacji podjęcia przez pracownika zatrudnienia, co utwierdza w przekonaniu, że takie działanie nie jest zabronione. W trakcie urlopu macierzyńskiego pracownica może pracować na rzecz pracodawcy, który udzielił tego urlopu. Dopuszcza się również możliwość zawarcia z pracownikiem na urlopie macierzyńskim umowy o pracę wyjątkowo, jeśli wykonywanie pracy nie zakłóca korzystania z tego urlopu i nie uniemożliwia osobistej opieki nad dzieckiem. Związana jest z powierzeniem pracownicy zadań innych, innych niż wynikające z jej zakresu obowiązków, a także powierzenie nowych obowiązków następuje na podstawie odrębnej umowy o pracę lub umowy cywilnoprawnej, umowy zlecenie, umowy o dzieło czy też umowy o świadczenie usług. Pracownica może wykonywać pracę na rzecz pracodawcy w trakcie urlopu rodzicielskiego. Przepisy kodeksu pracy wyraźnie wskazują, pracownik może łączyć korzystanie z urlopu rodzicielskiego z wykonywaniem pracy u pracodawcy udzielającego tego urlopu w wymiarze nie wyższym niż połowa pełnego wymiaru czasu pracy. I w takim przypadku urlopu rodzicielskiego udziela się na pozostałą część wymiaru czasu pracy. Niektórzy pracownicy, a przede wszystkim pracownice, chcą również wykonywać pracę podczas urlopu związanych z macierzyństwem na rzecz innego pracodawcy. I tutaj pojawia się pytanie, czy pra- prawo na to pozwala i czy pracownica powinna poinformować pracodawcę, u którego otrzymała urlop macierzyński, urlop rodzicielski, o wykonywaniu pracy dla innego pracodawcy.
Zarówno podczas urlopu macierzyńskiego, jak i urlopu rodzicielskiego wykonywanie pracy u innego pracodawcy jest jak najbardziej dozwolone, pod jednym warunkiem. Nie powinno to wyłączać możliwości sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem. Kobieta, która decyduje się na podjęcie dodatkowego zatrudnienia, absolutnie nie musi o tym informować swojego dotychczasowego pracodawcy. Nie musi też informować nowego pracodawcy o fakcie przebywania na urlopie macierzyńskim. Natomiast jeśli chodzi o podejmowanie dodatkowej pracy przez pracownika korzystającego z urlopu rodzicielskiego na podstawie umów cywilnoprawnych, ale również w ramach własnej działalności gospodarczej, to nie ma żadnych przepisów zakazujących podejmowania działalności zarobkowej w tej formie. I w takim przypadku praca może być świadczona zarówno na rzecz swojego pracodawcy, jak i na rzecz innego podmiotu. Nie ma też przeszkód, aby świadczyć pracę na podstawie umowy o pracę u innego pracodawcy niż ten, który udzielił urlopu macierzyńskiego, urlopu rodzicielskiego. Oczywiście za czas udzielonego urlopu macierzyńskiego i urlopu rodzicielskiego przysługuje zasiłek macierzyński. Co do zasady przez trzysta sześćdziesiąt cztery dni w przypadku urodzenia jednego dziecka przy porodzie. Czy pracownica powinna dokonywać dodatkowych działań, czynności, aby uzyskać prawo do zasiłku? Czy uzyskanie przez pracownicę zasiłku macierzyńskiego leży po stronie pracodawcy? Urlopy związane z macierzyństwem są oczywiście urlopami płatnymi. Pracownica nie musi składać wniosku o udzielenie urlopu macierzyńskiego, tak jak wspomniałam wcześniej. Jednak koniecznym dokumentem do wypłaty zasiłku macierzyńskiego za czas urlopu macierzyńskiego jest skrócony akt urodzenia dziecka. I w takim przypadku zasiłek macierzyński wypłacany jest w wysokości stu procent podstawy wymiaru zasiłku. Pracownica może nadal skorzystać z urlopu rodzicielskiego bezpośrednio po urlopie macierzyńskim. Musi jednak złożyć do pracodawcy stosowny wniosek w terminie dwudziestu jeden dni przed zakończeniem urlopu macierzyńskiego. I w takim przypadku pracownicy przysługuje zasiłek macierzyński w wysokości sześćdziesięciu procent podstawy wymiaru zasiłku za czas urlopu rodzicielskiego. Pracownica powinna złożyć wniosek do pracodawcy oraz skrócony akt urodzenia dziecka tylko wtedy, jeśli w terminie dwudziestu jeden dni od porodu zdecyduje się na wykorzystanie pełnego wymiaru urlopu rodzicielskiego bezpośrednio po urlopie macierzyńskim.
I w takim przypadku za czas urlopu macierzyńskiego oraz czas urlopu rodzicielskiego pracownicy przysługuje zasiłek macierzyński w wysokości osiemdziesięciu procent podstawy wymiaru zasiłku. Natomiast wszystkie formalności związane z wypłatą zasiłku macierzyńskiego i przesłaniem odpowiedniej dokumentacji do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych leżą po stronie pracodawcy czy działów płacowych. Jednak podstawą do wypłaty zasiłku jest dostarczenie skróconego aktu urodzenia dziecka. Jakie obowiązki ciążą na pracodawcy w związku z powrotem pracownicy do pracy po urlopach związanych z macierzyństwem? Zgodnie z przepisami Kodeksu pracy pracodawca dopuszcza pracownika po zakończeniu urlopu macierzyńskiego, czy też urlopu na warunkach urlopu macierzyńskiego, urlopu rodzicielskiego do pracy na dotychczasowym stanowisku, a jeżeli nie jest to możliwe, to na stanowisku równorzędnym z zajmowanym przed rozpoczęciem urlopu lub na innym stanowisku odpowiadającym jego kwalifikacjom zawodowym, oczywiście za wynagrodzeniem za pracę, jakie otrzymywałby, gdyby nie korzystał z urlopu. Podsumowując, pracownica nie musi składać wniosku o skorzystanie z urlopu macierzyńskiego. Urlop ten przysługuje jej na mocy prawa, jednak podstawą do wypłaty zasiłku macierzyńskiego jest skrócony akt urodzenia dziecka. Jeżeli pracownica zdecyduje się na skorzystanie z wszystkich uprawnień związanych z rodzicielstwem, musi pamiętać o złożeniu wniosku w terminie dwudziestu jeden dni po porodzie, wniosku do pracodawcy o udzielenie urlopu rodzicielskiego bezpośrednio po urlopie macierzyńskim. Pracownica korzystająca z urlopu macierzyńskiego i urlopu rodzicielskiego może wykonywać pracę nie tylko na rzecz własnego pracodawcy, ale również na rzecz innego pracodawcy, zarówno na podstawie umowy o pracę, jak również umów cywilnoprawnych. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.